Tego, że tutaj, no what? Okej. His name is Janusz Korwin-Mikke.
And his name is Janusz Korwin-Mikke.
To widzicie, kto tu jest? Tak, to jest.
And his name is Janusz Korwin-Mikke.
Patrzcie się na szafkę. To może być śmieszne, ale Bolek i Lolek nie mają sutków. Teraz y, temat Yoshiego, czyli Michała, y, bo y, jest taki problem, że y, on <laughs> nie może nagrywać, bo mu coś się z kompem zepsuło. Dobrego ma kompa, bardzo polecam.
Hold up.
Za górami, za lasami żył Bin Laden z Arabami. Włączył kompa, wcisnął Enter i wysadził World Trade Center.
Sobie można tak, wiesz, cheatować. Takie cheaty w realu, co nie?
Co kurwa?
Cheaty w realu.
Uliżemy dziś bałwana.
Ja będę sobie chodził i zbierał rzeczy.
No to cześć. Losuje się gra, losuje się gra, losuje się gra. Ciekawe, co to będzie, na pewno nie będzie nic fajnego, no oczywiście.
Ja karto kartofli nie zasadziłem.
Ja karto kartofli nie zasadziłem.
What the fuck, ja chcę flir, flir, flir. A, w sumie flirtuj.
Oh, you touch my tra-la-la.
My żegnam na razie, cześć.